O, zawraca! Mamy przejebane! Kryć się!
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj dokończymy misje treningowe w grze Hearthstone. No, widziałem, że troszeczkę spada oglądalność i jest porównywana do Duels of Champions, więc tak około 4,5 tysiąca osób na moim kanale uwielbia gry karciane. No ale spoko, jest 4,5 tysiąca osób.
Jaina kontra! Jedyny i niepowtarzalny Hemet Nesingwary!
Dobra. Trzeba mu najebać wtedy. Aha, czyli będzie srał stronnikami.
No, no, ale z ciebie śwarnodziołka.
<laughs> Szwarno
Zawrzyj gębę.
O, nikt nie będzie tak gadać do starego Hemeta.
dziełcha.
A, jestem pierwszy.
Tej po śląsku godo.
A ja dostałam dodatkową kartę.
O, będzie ci potrzebna.
Uuu. Poliformia jak w Metinie tej. Dobra, mamy karty. I czym mogę wejść?
Wiesz, przypomina mi to, jak kiedyś tropiłem wielkiego tygrysa Bangalasza.
Te?
Czas zapolować na zwierza!
Taki jesteś? Moja tura. Ja to bym proponował z jedną maną wejść dzikiem.
Bestyjka! <laughs> Powieszę jej łeb na ścianie.
No.
Gotowe.
Twoja bestia poszła się jebać.
Pewnie już wiesz, jak walczyć ze stronnikami. Ale Hemet sam załatwia porachunki.
O kurwa. Widzieliście to?
Też mam parę sztuczek w zanadrzu.
Czyli moja ma moc specjalną, ale to jest koszt aż 2 many, tylko że w tym momencie nie mam jak karty wystawić, więc mu wyjebię z tego.
Gotowe. Haha! Strzelba!
Dużo życia ma ta moja Johna.
Jeden punkt zdrowia? To idealny cel.
Ja sobie zrobię... Zrobię sobie play, dlatego mam 3. Może poczekajcie chwilę. Wystawimy tego z prowokacją. Mamy jeszcze dwie many. Tak jak kazaliście, całą manę trzeba wykorzystać. To zrobimy tak.
Gotowe. Powiedz, czytałaś moją książkę Zielone wzgórza Cierniodławi? Co powiesz na to?
Uuu, ma podobne karty.
Dobra, i teraz zrobimy trika z szarżą.
Zedrę z tej bestii futra.
Nie?
Potrzebny mi nowy szalik.
Właśnie zdarłem z twojej kurwa bestii futro. Koniec, mana nam się skończyła, jedziemy dalej.
Może powinienem wrócić do pisania.
No.
Czego chcieć?
Skurwesyn z prowokacją. Jak on ma prowokację, to można go jakoś wykończyć, nie?
Nawet się nie zorientują, kto to załatwił.
Spoko wejście smoka.
Wal ile sił!
Wydaje mi się, że dobry ruch zrobiłem. Znaczy, i tak w komentarzu napiszecie, a naprawdę, jak Boga kocham, czytam wszystkie, bo jak nie znam się na grze, to chcę poznać waszą opinię.
Muszę jakoś zneutralizować tego stwora.
O! Jakiego konia wprowadził. Tam ujebłem, a poliformia.
Stary człowiek tak nie może.
A to go zrobiłem, widzieliście?
To z Dingo!
Das Dingo też mam. Dobrze. Poszła. Dobra. I znowu sprzątamy mu Das Dingo.
Daj!
Szarża. Spoko.
Tym to ja się zajmę.
Skosztuj mojej stali!
Ładnie idzie, ładnie idzie. Bardzo, ogólnie ta talia, którą mam teraz, mi się wydaje, że jest bardzo spoko.
O!
O, zabili mnie. Znaczy... Łe, myślałem, że go teraz wykończę. Mam dwa ludki z prowokacją.
To z Dingo!
I Renektona, kurwa.
Dingo! Gotowe. Gotów do akcji! Nie zadzieraj z łoryjem.
Co natworzył jednostek? Dobrze. Spadło mu tam troszeczkę jebnięcie.
O, dzięki, że to ja
I kończymy. A, prowokacja jest. O, ho, ho.
Racją.
Moment, moment. Myślałem, że zaraz skończę, jest prowokacja.
Gotowe.
Postaram się teraz to skończyć.
Czego chcieć?
Ach, kurwa, następny z prowokacją.
No walczy, walczy dzielnie. No trochę mi jebnął w tej turze. Dobieramy dwie karty. Dobra. GGWP. Camshot na face. I wygrywamy. Takie coś to ja lubię. Dostajemy kilka kart, 6 na manę, takie już poważne karty.
To koniec twojego safari na Sanctuary.
Oj, dostajemy jakiegoś kurwa potężnego przeciwnika, z którym od razu będziemy grali. Tak jak mówiłem, dwie walki w jednym odcinku, przynajmniej w misjach treningowych, bo potem podobno walka, tak mi mówił Speed, że trwa około 10 minut.
Jaina kontra Illidan!
Illidan. Ilan ma HP?
Nie jesteś gotowa!
No nie wiem, rozegrałam tylko 5 misji.
Dostajemy karty na start i otrzymuję dodatkową kartę. Spoko, jeszcze z prowokacją Dust Dingo, moc w chuj. Ale w pierwszej turze jedyne co będę mógł chyba zrobić... Albo moment, chwilę, bo jeszcze mi dobierze jedną kartę.
Nie mam żadnych kart, które kosztują 1 many.
To będzie zabawne!
No, muszę skończyć turę, no nic nie mogę zrobić. Zdarza się w duelkach tak samo. Link do duelków macie podany na dole.
Poczuj nienawiść 10 000 ludzi!
Jakby co. Podobna gra, tylko że nie ma tej animacji, nie? Ale co to jest, kurwa, za cholerstwo? Troszkę mi jebnął, nie? Ale spoko.
Gotowe.
Pozbędę się tego jego stronnika na razie. On ma 30 HP i jakieś dwa czegoś, czyli tego gówna.
Spójrz w oczy zdrajcy!
O kurwa, tej widzieliście, co on mi zrobił? Ty. No dobra. Ja tam się kurwa wyleczę. Ja ze sobą zawsze był lekarza. No i wejdziemy jeszcze tą kartą. Kończymy. Ale mi jebnął jakieś kurwa czary, wybuchy.
Kto teraz zakosztuje moich ostrzy?
Twoja matka.
Patrz na płomienie Azinota!
Boże, co ty się tak kurwa podniecasz?
Jego moc specjalna jest strasznie silna.
No.
Nie wiesz nic o potędze!
Faktycznie, bardzo silna jest jego moc specjalna. I spróbujemy go jakoś zabić.
W ten sposób. I zrobimy jeszcze prowokację.
Gotów do akcji! Gotowe.
Trzeba nasrać kart, tak mi się wydaje, na stół przy nim. Ło, kurwa tej. Strasznie mnie kara.
Nawet się nie zorientuję, kto ich załatwił.
Trzeba go spróbujemy od razu tego bohatera kończyć, bo karty ma... ja pierdolę.
Ukażę ci moc uwięzionego we mnie demona!
Spoko. Ło. To żeś mi wyjebał, chopok. Szarża. Za 5. Jeb! Poważne jebnięcie. Jeb! Za 2, równo za 7 zajebaliśmy.
Nie pozwolę się dotknąć hołocie takiej jak ty!
Uuu, czyli tą kartę będę musiał pewno zabić, nie? Chociaż nie, niekoniecznie. W końcu możemy wykorzystać tą kartę.
Cóż za arogancja!
Ile ty masz? Czekajcie, czekajcie, żebym go mógł od razu rozjebać. Czy będę mógł, czy nie? Ile mam? 5 ruchu. Weźmiemy, bo nie kazaliście mi tracić many, tak? Więc wykorzystamy ją całą. Okej, on ma 2, ja mam 16, więc wydaje mi się, że dobrze to wyszło. Znowu się wychylał jebany. No ale teraz w tym momencie to wygrywamy, bo tą kartą
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
go zabijemy. Mamy wszystkie misje treningowe za sobą, więc co dalej? Misje rankingowe? Od razu? Tak o? Bez smarowania?
Normalnie nie do wiary! Ta twoja magiczna talia
No.
Trybie nie do zatrzymania!
jest treningowym. Możesz se odblokować nowych bohaterów.
A, czyli tu mamy sklep, dziennik i pojedynki. Ale to już w następnym odcinku. Możecie mi napisać, co mogę robić, czego nie mogę robić, co mogę kupić w tym sklepie, jak rozwijać tą moją talię. A my widzimy się w następnym odcinku, ale nie wiem, chyba Skyrim albo FIFA, nie pamiętam, co wam obiecałem. Bardzo możliwe, że będzie FIFA wieczorem. Na razie, cześć pompa, jebać football so much. Nie zapomnij zostawić łapki, jak obejrzeli się podobało, bało.